Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj otworzymy sobie MW Sticker. Aktualnie jest to kapsuła, która ma największe ROI, 111%, także powinien być profit. Jeszcze szybko sobie zasymulujemy 20 powtórzeń i zobaczymy, czy się w ogóle to uda, jak to będzie wyglądać. Mogę to jakoś przyspieszyć? Dobra, już się symuluje. Dobra, w tym czasie SkinsMonkey, gdzie wymienisz swoje skiny, nie wliczą cen naklejek Floata do wartości, więc można poszukać czegoś ładnego do pogrania. Masz kod RAFIKOS do 5 dolarków bonusu przy pierwszej wymianie i plus 35% więcej do wpłaty, jak sobie użyjesz. Link w opisie, zapraszam. Tymczasem tutaj nam się symuluje, no i zobaczmy. Cost 20 dolarków, return 28, no czyli 8 dolarów oczywiście w czystej teorii na plus. ROI, często się pytacie, to jest return of investment, czyli w teorii na wydaną złotówkę dostalibyśmy 11 groszy, w sensie złotówkę plus 11 groszy, nie? Na tym polega plus minus ROI, no. No i dobra, jesteśmy w gierce. Specjalnie nie sprawdzałem sobie, która jest tu najdroższa i która robi robotę. Chyba ten jednorożec, w sumie no na tym symulatorze niby było pokazane, ale nie wiem. Dalej? Dobra, zaskoczymy się miło. Na koniec wam pokażę podsumowanie. Ogólnie to wszystko byłoby spoko, gdyby nie fakt, że 10 tych kapsuł kosztuje 4 dyszki, więc dosyć droga zabawa. No ale dobra, Spartianin, no chyba ciężko, ale no też tu jest chyba 30 albo 40% szans na profit. To też jest no sporo. Dobra, wydaje mi się, że jest już mocno. Ty, ten jednorożec, ale on jest śliczny. Ty, ten efekt rozchodzi się. Bardzo fajnie. No dobra, początek jest co najmniej obiecujący, nie? Z tym jednorożcem, jakby jeszcze jakiś jeden. Ajajajajaj. No kurde, szkoda. No dobra, lecimy dalej. Ale tutaj z doświadczenia wiem, że jak tu jest wysokie ROI, to tu nawet te zwykłe, niebieskie robią robotę, nie? One myślę, że mogą co nieco kosztować sobie. Dobra, lecimy dalej. No i proszę Państwa, co tu się będzie działo? Czy coś jeszcze? No nie no, tragedia, kurczę. Daj coś fioleta jakiegoś. Ten jednorożec tak wiesz, na zachętę nam się pojawił, ale to jeden jednorożec. No nie no, to chyba trzeba dokupić, tak? No bo jednak ROI jest po naszej stronie, matematyka jest po naszej stronie. Także <laughs> wystarczy otwierać. Ja cię, ale close. Trzy ostatnie. Zostaw lajka, jakbyś chciał więcej tych odcinków. Z takich właśnie kapsuł z wysokim ROI. To jest spoko, no tylko widzisz, matematyka mnie troluje, nie? I nawet pewnie nie będę na zero, nie? A co dopiero tu mówić o jakimś plusie. No i tutaj jakiś, widzisz, samuraj. No i ostatnia. Ostatnia kapsuła. Zobaczmy, co tu się będzie działo, co tu się będzie czaić. Tak. Dobra, idziemy sprawdzić ceny. No i dobra, sprawdzamy. 2 złote rozbrajacz, złotówkę, 4, no 15 ten jednorożec, czyli on tutaj robił robotę. Niestety tylko jeden. On 2 ziko to nic nie warty. Ta czaszka 4 ziko to spoko. To ile mamy? No dwie dyszki, 25. A jeszcze tu jest piątka, no to dwie, no trzy dyszki gdzieś. <laughs> No cóż, mogło być zawsze gorzej. Zostaw suba, jak chcesz więcej i do następnego, cześć.